Masz już dość, które nie chcą ciąć, kiedy tylko się stępią, jest już po nich.
Krzysztof Kononowicz.
Miażdżą, rozgniatają chleb i to przez nie.
Mysio.
Przygotowanie posiłku zamienia się w godziny frustracji. Nigdy więcej. Przedstawiamy ceramiczny nóż. Pierwszy nóż ceramiczny i pierwsze przełomowe odkrycie w dziedzinie noży kuchennych od ponad ćwierć wieku. Sekretem noża jest ostrze wykonane z twardego jak diament. To materiał o czterdzieści procent twardszy od i jeden z najbardziej wytrzymałych materiałów na ziemi.
Т С Н.
Precyzyjna krawędź ostrza jest obrabiana laserowo i specjalnie zaprojektowana, dlatego posiada gwarancję ostrości. Nie wierzycie? Próba przecięcia kostki betonu zniszczyłaby, ale nie zaszkodzi.
Krzysztof Kononowicz.
Nawet przy takim złym traktowaniu nadal bez problemu kroi w plasterki. Od Mango to rewolucyjny japoński nóż, na który czekaliście. A to wszystko w naprawdę niskiej cenie. Jesteśmy przekonani, że będziecie zachwyceni nożami, których ostrza nigdy się nie stępią. Przestań używać starych, tępych, zardzewiałych noży, które nie potrafią ciąć. Zadzwoń teraz i zamów wspaniały, ceramiczny nóż od Mango.